W czwartym odcinku magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego powiemy o ważnej inwestycji w szpitalu w Ameryce. Zajrzymy na europejski piknik rodzinny, boiska w Starych Jabłonkach i konferencję podsumowującą dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej. Opowiemy też o dofinansowaniu ochotniczych straży pożarnych oraz o regionalnych potrawach serwowanych na festiwalu Dziedzictwo Kulinarne w Warmii i Mazur. W Urzędzie Marszałkowskim podpisano wstępną umowę na dofinansowanie Centrum Psychiatrii Dziecięcej, które powstanie na terenie Szpitala Rehabilitacyjnego dla dzieci w Ameryce pod Olsztynkiem.
Będzie to powyżej stu pięćdziesięciu łóżek, z tym, że one będą w wielu profilowanych oddziałach, bo po pierwsze będą oddziały ogólnopsychiatryczne dla dzieci w różnych grupach wiekowych.
Szacowana wartość inwestycji to ponad sto pięćdziesiąt cztery miliony złotych. sto sześć milionów to dofinansowanie ze środków unijnych i rządowych. Różnicę samorząd województwa pokryje ze swojego budżetu.
Nie chodzi nam tylko i wyłącznie o wybudowanie budynku, ale już od jakiegoś czasu czynimy starania i są pewne działania zarówno w tym obszarze pozyskiwania kadry, możliwości szkolenia specjalistów, rezydentów, pozyskiwania rezydentów, ale również takiej typowej już pomocy dzieciom i młodzieży.
Powstanie centrum to odpowiedź na problemy związane z psychiatrią dziecięcą w regionie, takie jak długi czas oczekiwania na diagnostykę, porady i dostępność do leczenia u specjalistów.
Jest to oferta skierowania dla wszystkich dzieci bez dolnego limitu wiekowego do czasu ukończenia nauki.
Budowa Północnego Centrum Psychiatrii Dziecięcej powinna ruszyć w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i zakończyć się w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego ósmego. Tłumy mieszkańców Olsztyna i zaproszeni goście zjawili się na europejskim pikniku rodzinnym zorganizowanym dla uczczenia dwudziestej rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Park Podzamcze wypełniony był stoiskami, na których każdy mógł znaleźć coś ciekawego. Była to też okazja do wspomnień i podsumowań.
Dzisiaj możemy być jakby szczęśliwi, bo to była bardzo dobra decyzja. Dookoła nas widać inwestycje, które w zasadzie w każdym przypadku są współfinansowane z Unii Europejskiej.
Przynależność do europejskiej wspólnoty przez ostatnie lata dawała wszystkim ogromne korzyści. Dziś pozwala również lepiej planować przyszłość.
Dziś musimy zacząć inwestować więcej w szkoły, w te termomodernizacje, ale też w drogi osiedlowe, w zadbanie o te najbliższe mieszkańcom sprawy.
Piknik to czas dobrej zabawy. Były konkursy, zawody, pokazy walk rycerskich. Było wesoło i świątecznie. Organizatorzy pikniku, samorządy województwa warmińsko-mazurskiego i Olsztyna zadbali o to, by nikt się nie nudził. Siatkówka plażowa w najlepszym wydaniu wróciła na Mazury Zachodnie. W Starych Jabłonkach po dziesięciu latach przerwy odbył się turniej Beach Pro Tour Warmia Mazury Challenge. Na plaży nad jeziorem Szeląg Mały najlepsi plażowi siatkarze i siatkarki rywalizowali o punkty Pucharu Świata. Na głównym stadionie ich poczynania śledziły dwa tysiące kibiców.
Organizacja jak zwykle topowa, kibice topowi, także świetna, naprawdę świetne wydarzenie, świetna impreza. Ta siatkówka plażowa wygląda troszeczkę inaczej, te przepisy ewoluują, ale to wszystko służy widowiskowości większej. Fajnie się to ogląda, naprawdę wysoki poziom.
Najlepsza wśród pań okazała się para Chinek Xue i Xia. Wśród panów triumfowali Czesi Perusic i Schweiner. dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej. Perspektywa województwa warmińsko-mazurskiego. To temat konferencji zorganizowanej przez Warmińsko-Mazurski Urząd Marszałkowski. Co udało się osiągnąć, zbudować, a przede wszystkim czy było warto? To główne pytania stawiane w dyskusji.
Mogę odważnie powiedzieć, że wszystkie inwestycje, które zostały, duże inwestycje, które zostały zrealizowane przy użyciu funduszy europejskich, po prostu by nie powstały. Nie byłoby możliwości budowy takiej sieci dróg, obwodnic, szpitali.
Gościem dyskusji była między innymi doktor Jolanta Szymańska, koordynatorka projektu Unia Europejska w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych.
Oczywiście jesteśmy największym beneficjentem funduszy unijnych, korzystamy na członkostwie we wspólnym rynku, więc to są takie ewidentne przejawy pozytywnej obecności Polski w Unii Europejskiej.
Pozycja Polski oraz warunki partnerstwa poruszone były również przy okazji próby bilansu dwudziestu lat członkostwa.
Jesteśmy w jakimś partnerstwie, to nie możemy nastawiać się tylko na, na to, co, co, co bierzemy, tylko również jesteśmy czynnym, e, aktywnym partnerem i również wtedy, kiedy trzeba coś dać od siebie, jesteśmy i stoimy na wysokości zadania.
W spotkaniu wzięli też udział przedstawiciele samorządów i stowarzyszeń.
Bezpieczeństwo mieszkańców jest w obecnych czasach niezwykle ważne. Samorząd województwa warmińsko-mazurskiego ponownie udzielił dotacji niemal trzydziestu gminom na poprawę funkcjonowania ochotniczych straży pożarnych.
Robimy to każdego roku, mało tego, ta kwota rośnie. W tym roku jest to milion siedemset złotych. Przeznaczamy na dofinansowanie zakupu wozów strażackich, ale również modernizację remiz czy wyposażenie.
Dzięki dotacji z budżetu województwa gminy otrzymają środki na zakup nowych samochodów pożarniczych czy sprzęt. Powstanie też kompleks sportowo-szkoleniowy w Bartoszycach o wartości pięciuset tysięcy złotych.
Bardzo cieszymy się, że Urząd Marszałkowski przychylił się do tego naszego wniosku. Cieszymy się z każdego wsparcia dla strażaków ochotników, bo to jednostka, która działa bardzo prężnie.
Każda kwota jest dla nas bardzo przydatna, a te środki, które zostały dzisiaj przekazane szczególnie, dlatego że one są celowane.
Każda z gmin otrzyma dotację w wysokości od dziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Kuchnia regionalna to nie tylko jedzenie, ale także tradycja i historia. O tych wartościach ma przypominać festiwal Dziedzictwo Kulinarne Warmii i Mazur.
Bardzo się cieszę, że tu w Olsztynie, w centrum miasta, w centrum stolicy Warmii i Mazur, możemy się pochwalić z tym, z czego również słyniemy. Kuchnia warmińska, kuchnia mazurska to jest naprawdę coś niebywałego. Dzisiaj jest taka możliwość, żeby, żeby odkryć te smaki.
Lokalni producenci oferowali regionalne potrawy i produkty, dostarczając niezapomnianych kulinarnych doznań.
Z racji tego, że naszą domeną są ryby, ponieważ hodujemy je już od ponad dwudziestu lat, dzisiaj serwowaliśmy zupę rybną. Ilość odwiedzających jest bardzo duża.
Gościem specjalnym wydarzenia był znany kucharz Karol Okrasa, który chętnie dzielił się z uczestnikami swoją kulinarną wiedzą. Była to również okazja do wspólnego gotowania na scenie wraz z Marcinem Kuchcińskim, marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego oraz Robertem Szewczykiem, prezydentem Olsztyna.
Najbardziej się cieszę z tego, że my, konsumenci, mamy coraz większą świadomość. Świadomość dobrego lokalnego produktu, świadomość producenta, który stoi za tym produktem. Potrafimy te rzeczy docenić i myślę, że dzisiaj to jest bardzo ważne, żeby dać wiarę też tym ludziom, którzy te produkty tworzą, że to ma sens.
Podczas festiwalu wręczono certyfikaty nowym członkom sieci Dziedzictwa Kulinarnego Warmii i Mazur. W części artystycznej zaprezentował się zespół pieśni i tańca Kortowo oraz zespół Szantaż.